Nadciąga załamanie pogody na Riwierze Tureckiej. Dzień dobry kochani, witam się z wami serdecznie ze słonecznej Riwiery Tureckiej, miejscowość Belek, hotel Selectum Family Resort Belek. Zapraszam Was na film, w którym omówimy sobie aktualne warunki pogodowe, zmierzymy temperaturę wody w basenach w hotelu, w którym się znajduje i oczywiście w Morzu Śródziemnym, które widzicie za mną. Także zapraszam, zaczynajmy. Jak widzicie, kochani, na załączonym obrazku cały czas na Riwierze Tureckiej utrzymuje się piękna, słoneczna, ciepła bardzo pogoda, ale prognoza mówi jasno, to koniec, to ostatni dzień, mają być 3 dni załamania pogody, ma się ochłodzić, ma coś popadać, ma coś nawet powiać, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać w rzeczywistości. Będę Wam to starał się relacjonować, żebyście mieli pogląd, bo wiele osób pewnie przylatuje jeszcze niebawem tutaj do Turcji, w najbliższych dniach zresztą, no kilka rodzin od nas przylatuje, także śledźcie nasze sociale, będziemy to wrzucać czy na Facebooka, czy na Instagrama, czy na TikToka, postaramy się jakieś krótsze relacje wrzucać, bo następną pogodówkę nagram w piątek. W piątek już ma się ta pogoda ustabilizować, natomiast no, ma być już chłodniej. Szczególnie jak możecie zwrócić uwagę, te noce staną się chłodniejsze. A co to oznacza? Oznacza to, że raczej baseny już się ochłodzą i już nie dadzą rady się później z powrotem nagrzać. A jeszcze wczoraj się kąpaliśmy, to basen miał na przykład 26 stopni. Zobaczymy, co się stało dzisiaj, bo dzisiaj właśnie już była chłodniejsza noc, około 16 stopni było w nocy. Natomiast jeżeli chodzi o temperaturę morza, to nie macie co się obawiać. Ostatnie moje pomiary w piątek wskazywały na 28 stopni i myślę, że nie dużo mniej będzie dzisiaj. Morze ma to do siebie, że wolno się nagrzewa, wolno się ochładza, natomiast baseny szybko się nagrzewają, szybko się ochładzają, także nastawiajcie się już raczej na kąpiele morskie, na korzystanie z wody morskiej. No chyba, że wiecie, no takie temperatura w basenach też powyżej 20 stopni wam nie przeszkadza, lekko ponad 20, no to będziecie śmiało mogli korzystać. Myślę, że na chwilę jak sobie na zjeżdżalnię pójdziecie i pozjeżdżacie w takiej temperaturze, no to też nic złego, że tak powiem, się nie stanie. No wiadomo, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, każdy zupełnie inną temperaturę lubi. Też jeżeli morsujecie, no to byście pewnie powiecie, że to jest wręcz gorąca temperatura, także gorąca woda, wrzątek wręcz <laughs> w ten sposób. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Będziemy starali się to wyrelacjonować. Jutro o godzinie 17 zapraszam Was na live'a tutaj z tego hotelu. Jeżeli go pogoda nie popsuje, jeżeli jutro się nie uda, no to będziemy drugą próbę podejmować w środę. Powiadomię Was jutro w ciągu dnia, no bo zobaczę, jaka tu jest, jakie to są warunki, jaka pogoda, czy nie da, po prostu, czy nie będzie trzeba odwołać. No ustawię go, tak jakby jeżeli on cały czas będzie ustawiony, nic nie będziecie mieli ode mnie informacji, nie odwołam go, no to on się po prostu odbędzie, zrobimy sobie tu spacer, Q&A, będziecie mogli mi zadawać pytania. Jeżeli chodzi o wybrzeże egejskie, no to tam jeszcze słabiej, nawet już zobaczcie, temperatura w dzień w Kusadasi poniżej 20 stopni, nawet 17 tutaj pokazuje prognoza, także na Egejskim też załamanie pogody. No ogólnie jak widać do Turcji zbliża się powoli nieuchronna jesień.
Także tak, ale później też ma się ustabilizować, natomiast to już będą temperatury około 20 stopni. Tutaj jednak na Riwierze znacznie cieplej, około ponad 25. I wiecie, to nadal jest szansa na to, że na przykład za tydzień czy za 2 tygodnie zbliżymy się z powrotem do 30. No ale to może tak będzie, może tak nie będzie. W każdym razie, jeżeli nastawiacie się na słoneczko, na kąpiele morskie, no i po prostu na taki relaks, chill, tutaj cały czas atrakcje, animacje się odbywają, wszystkie jakieś zajęcia i tak dalej, no to jak najbardziej z tego skorzystacie. Natomiast no takie stricte chillowanie w basenie, w takich zwykłych basenach niepodgrzewanych, to no to jednak musicie być przygotowani na to, że już ta woda będzie chłodniejsza. Niekoniecznie wam to będzie przeszkadzać, ale będziecie przynajmniej mieli to świadomość. Dobra, pójdziemy sobie, kochani, teraz zmierzymy temperaturę wody najpierw w basenach, a trochę basenów tutaj jest, teren jest w ogóle bardzo duży, także trochę chodzenia przede mną. No i w morzu też śródziemnym, także to oczywiście zobaczycie w dalszej części filmu. Lecimy. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim naszym klientom i wspierającym. Bardzo Wam dziękujemy za to, że doceniacie naszą pracę, rezerwujecie u nas wycieczki, wspieracie nas poprzez zostanie wspierającym i każdy inny możliwy sposób. To dla nas bardzo ważne, bardzo cenne. My tak naprawdę całą tutaj zarobioną kasę w ten sposób reinwestujemy, inwestujemy w kolejne odwiedzanie kolejnych hoteli, dzięki czemu Wy możecie zobaczyć je później na naszym kanale. My zdobywamy wiedzę dla Was, żeby Wam lepiej doradzać po prostu, żeby dobierać odpowiednie hotele dla Was, także sytuacja jest dla każdego win-win. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, zapraszamy oczywiście do rezerwacji u nas i lecimy. Zaczniemy sobie od takich mniejszych baseników, które są obok domków. I zobaczcie, tu mamy wejście jak do morza. Pogłębia się ten basen. Jest najpierw płytki, płytki, no a później głęboki. Nie jest on jakiś wielki, no ale fajnie, że jest, że nie jest tylko ten główny, tylko są jeszcze inne baseny. I on ma 1,40 m głębokości, także standardowo to bym to nazwał. Zobaczmy, jaka temperatura. 24,7 stopnia. Także 24,7, także no myślę, że to jest też może być ostatni dzień, że ta woda ma tyle, bo jutro ma się pogorszyć pogoda i zobaczymy, czy te baseny się ochłodzą, czy nie. Jak coś, to następną pogodówkę planuję na piątek. Dzisiaj mamy poniedziałek, 6 października, czyli piątek to będzie 10 października. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Myślę, że to już może być ten okres, ten moment, że No, że te baseny się po prostu ochłodzą, no, <laughs> co tu dużo gadać, no. Ale może nadal będzie ciepłe, co pewnie zobaczycie później w dalszej części tego odcinka. Pójdziemy sobie nad morze, zmierzymy temperaturkę. Myślę, że jest nawet bardzo ciepłe. No i wchodzimy na kolejny taki basenik, bardzo podobny. I jeszcze tam jest takie jacuzzi. Tutaj też jest 140 cm głębokości. Zobaczmy. No tu jeszcze zimniejsza, 23,7 stopnia. No także tak, on jest trochę zacieniony bardziej, można zobaczyć, o. On jest zacieniony. Myślę, że się później nagrzeje. No mamy godzinę jeszcze około 12, więc jeszcze kawałek dnia przed nami. I tu mamy taki 100 cm, to jest jacuzzi. Zobaczmy, jacuzzi to w pełni zacienione. O, tutaj jeszcze zimniej, 23,4 stopnia. Także no woda już się ochładza po prostu w Turcji już. Jak te noce będą chłodniejsze, a dzisiaj była chłodniejsza noc, już właśnie taka konkretnie chłodniejsza, to będą baseny chłodniejsze. Już w zeszłym tygodniu miało być więcej takiej gorszej pogody, deszczowej, burzowej, chłodniejszej. To się nie sprawdziło, bo w zeszły poniedziałek, tydzień temu pamiętam, pokazywało deszcz przez cały dzień, że ma lać, a o 22 dosłownie przyszła taka półgodzinna, godzinna tropikalna ulewa. I tyle tak naprawdę z tego było. Później dopiero w sobotę rano, to mogliście zaobserwować na live z Kirmana, że trochę mi popadało, tam polało, ale skończyłem live'a i było po deszczu tak naprawdę. Cały dzień był piękny, cała sobota. No ale teraz prognoza jednak mówi, że <laughs> naprawdę mają przyjść takie dwa, może nawet trzy gorsze dni. Zobaczymy, jak to będzie. Ale później ma być nadal pięknie, tylko już chłodniej. Nie 30, tylko bardziej właśnie te 25, no i w nocy chłodniej. To znaczy, że na pewno te baseny już nie będą miały szansy na nagrzanie się. Także myślę, że sezon powoli na podgrzewane baseny zewnętrzne. Jeżeli chcecie się nadal kąpać na zewnątrz, to no to się <laughs> będzie zaczynał. No albo też na baseny kryte, tak? A tak naprawdę no to jeżeli jesteście miłośnikami morza, to powinno wam to wystarczyć, a nawet jak na takim zimniejszym basenie pójdziecie na zjeżdżalnię na pół godziny, będziecie biegać po schodach i tak dalej, to też do przeżycia, tak? Zobaczymy. No my wczoraj pozjeżdżaliśmy tu na zjeżdżalniach, było jeszcze spoko i w dużych i małych, także tak, no jeszcze jeden hotel przed nami, także teoretycznie będziemy tam po chłodzeniu, <laughs> zobaczymy, jak to będzie z tymi zjeżdżalniami. Pamiętam w zeszłym roku, tylko że później byliśmy. Bo ostatnie dwa hotele już na zjeżdżalniach nie zjeżdżaliśmy, ale to było po 15 października właśnie. A Skalara, pamiętam, i Bajalara, już za zimna była ta woda jednak w basenach, na zjeżdżalniach dla nas, więc odpuściliśmy. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Natomiast no specjalnie też wcześniejszy powrót zaplanowaliśmy do domu, żeby jednak właśnie uniknąć tej gorszej pogody, a chyba może nas jednak dopadnie na chociaż 2-3 dni. Zobaczymy, jak to będzie.
Zbliżamy się do basenu głównego. No i wczoraj, powiem wam szczerze, wieczorkiem bardzo przyjemnie było się tu kąpać, naprawdę. Z dziećmi. O, mój sprzęcik mi spadł. Bardzo przyjemnie, naprawdę z dziećmi sobie popływaliśmy, żonka popływała. Tam jest takie jacuzzi, sobie posiedzieliśmy. Tutaj ten basen jest duży, taki też, także jest gdzie pływać, połączony. 1,40 m tu ma głębokości, tu jest gdzie jest taki głębszy, zobaczymy zaraz temperaturkę i zobaczymy się tam po drugiej stronie, bo tam jest właśnie wejście takie jak do morza, to jest jedna z zalet tego hotelu. Mamy krzesełko dla osób niepełnosprawnych, to też jest temat, który zawsze wam staramy się pokazywać. No też kilka osób od nas już leciało niepełnosprawnych, kilka rodzin z osobami niepełnosprawnymi, także zwracamy zawsze na to uwagę i doradzamy wam właśnie hotele, które są jak najbardziej przystosowane w tym przypadku. No i zobaczcie, dzisiaj 24, wczoraj basen miał na spokojnie powyżej 25, kąpałem się, zegarek mi pokazał ponad 25, nawet pewnie 26, ale zimna noc była, taka około 16 stopni i się chłodził. Pewnie w ciągu dnia się jednak ociepli jeszcze. Dzisiaj ostatni dzień taki 27, 28 stopni, także tak to wygląda. Teraz zobaczymy sobie jeszcze z drugiej strony. Tu jest właśnie, zobaczcie, to wejście jak do morza. Także bardzo fajne rozwiązanie na pewno dla mniejszych dzieciaczków. My bardzo, bardzo lubimy taki klimacik. Uważam, że to jest taka właśnie bezpieczna forma <laughs> kąpieli morskiej. Nie dużo hoteli to ma, ale kilka ma. W kilku już byliśmy. Także trzeba korzystać, jak są. Zobaczmy sobie tu. Przejdziemy. O, tak przy brzegu sobie zmierzę tą temperaturę. Też 24,3, widzicie, płytko. Także ochłodził się od wczoraj, na pewno. No i jeszcze jeden basen, taki nazwijmy to, gdzie się właśnie dzieją, widzicie, jakieś zajęcia. Tutaj teraz są ćwiczenia. 1,40 m głębokości, też widziałem wczoraj pływanie było ostre. Także tak, zobaczmy. O, najcieplejszy, ponad 25 stopni. Także jak szukacie najcieplejszego basenu, to tutaj będzie właśnie ten. Nasz wyjazd, kochani, jesienny powoli dobiega końca, chociaż jeszcze, no jeszcze został nam ten hotel i następny tak naprawdę. Przylecieli też moi rodzice wczoraj, więc teraz już tak spokojnie sobie będziemy czas spędzać z nimi, żeby jak najwięcej czasu z nimi spędzić.
Tym razem powiem Wam szczerze, że te problemy techniczne, które mieliśmy, to chyba skumulowały się za wszystkie nasze wyjazdy na wakacje, które mieliśmy, znaczy na wakacje, no w ogóle wyjazdy nasze, które mieliśmy do tej pory w życiu, bo nigdy w historii naszej podróży nie mieliśmy takich problemów technicznych, żeby dwa laptopy nam się zepsuły w ciągu 3 dni. Na szczęście moja mama niezawodna przywiozła swojego laptopa, no i możemy nadal pracować ten ostatni czas, który tu jesteśmy. O, właśnie go sobie niosę ze sobą. <laughs> Także no ciekawie, ciekawie było ogólnie. Myślę, że to już, kochani, też dobry czas planować wakacje na przyszły rok. Tak naprawdę no już fersty są od dawna dostępne. Także dziękujemy oczywiście za zaufanie wszystkim naszym klientom wspierającym, za to, że doceniacie naszą pracę. Sporo osób pisze do nas zapytania, piszecie, szukamy wam hoteli. Trochę osób rezerwuje już na przyszły rok. Nie dziwię się, bo mamy teraz ogromny wybór, po prostu duży wybór, jest praktycznie jeszcze wybór wszystkiego. Są dobre ceny na przyszły rok, także zapraszamy do kontaktu, to jest dobry moment, taki spokojniejszy. I powiem wam szczerze, tak z doświadczenia, że tak naprawdę gdzieś do połowy, do 20 grudnia, tak mniej więcej będzie pewnie spokojniej w rezerwacjach właśnie, a później wszyscy zaczniecie mieć czas po świętach, do świąt, będziecie myśleć o świętach po prostu, przygotowywać się do świąt, a po świętach zaczniecie mieć czas, dostaniecie jakieś trzynastki z różnych swoich prac i tak dalej. Do tego będziecie mieli zaplanowane urlopy na przyszły rok, no i się zacznie ta gorączka. Wtedy się zacznie naprawdę gorączka, zaczniecie pisać, zaczniecie rezerwować, zaczniecie no pytać, no ale to wiecie też, popyt też spowoduje to, że i ceny zaczną wzrastać, także nie. Ja z doświadczenia wam powiem, że lepiej i łatwiej jest i taniej będzie, jeżeli przyjdziecie do nas na przykład w grudniu, przed świętami jeszcze, myślę przed 20 grudnia, będziecie myśleć o rezerwacji na przyszły rok, niż zrobicie to po świętach. Także wiem już, co się dzieje wtedy. Z ostatniego roku my praktycznie po świętach, powiem wam szczerze, przez Sylwestra, jeszcze przez pierwsze dni stycznia, no to naprawdę intensywnie, ciężko dla was pracowaliśmy. Także szykujemy się też, jesteśmy gotowi na ten rok, że tak będzie, ale jeżeli macie taką możliwość, no i chęci oczywiście, no to ja zapraszam przed jeszcze świętami, wtedy naprawdę spokojnie można wszystko ogarnąć, załatwić i tak dalej. No biura dalej mają tak naprawdę niskie zaliczki, bo te 10 około procent mają elastyczne zmiany niektóre, także na przykład Coral ma cały czas elastyczną zmianę w pakiecie, mamy teraz do chyba 2 czy do 6 listopada, macie dalej te w Coralu na przykład te 3%, jeżeli już z nimi byliście, także Także odzywajcie się po prostu do nas i będziemy działać po prostu. A jeżeli kompletnie nie wiecie, jaki hotel wybrać, jak się za to zabrać, no to też zapraszamy w zamian za wirtualną kawę, za który link znajdziecie w komentarzu, w opisie do tego filmu. 49 zł minimum nam stawiacie, my zadajemy wam pytania, wypełniacie formularz, no i szukamy dla was hotelu, dopasowujemy pod wasze preferencje. Jak zarezerwujecie u nas, to zwracamy koszt wirtualnej kawy, no i tak się przeważnie dzieje, także sytuacja win-win, bo tak naprawdę za darmo dostajecie nasze doświadczenie, kilkuletnie doświadczenie, dostajecie doświadczenie, które my włożyliśmy kilka lat naszego życia, kilkaset tysięcy złotych zainwestowaliśmy, także myślę, że to jest naprawdę warta. I jeszcze raz dziękuję wszystkim klientom, wszystkim wspierającym, którzy nam ufają i rezerwują u nas. Wspieracie nas, my wszystko, całą tą kasę inwestujemy w następne pobyty, które później wy możecie zobaczyć, później się do nas odzywacie. No i tak naprawdę jest to na korzyść po prostu dla was, że my tu jesteśmy, że my wam to pokażemy, wiemy, na co zwrócić uwagę, wiemy, jak znaleźć hotel odpowiedni dla was. Zawsze szukamy pod indywidualne preferencje, nie porównujemy tak naprawdę hoteli, wiecie, zero-jedynkowo, bo to też nie o to chodzi. Każdy ma inne potrzeby, każdy ma zupełnie inne preferencje, też w innych budżetach są hotele, także bez sensu jest porównywać hotel, wiecie, za 10 tysięcy z hotelem za 20 tysięcy, także tych składowych jest bardzo, bardzo dużo. Zapraszamy, odzywajcie się do nas. Piękny dzień cały czas, więc wszyscy korzystają z plaży. Na plaży, powiem wam, że tłumy. Po prostu tłumy. Chociaż tu jest taka duża plaża, że każdy swoje znajdzie trochę miejsca dla siebie. Także leżaki są pozapełniane z tego, co widzę, no bo właśnie przy basenach były puste, a tutaj na plażyczce jednak pozajmowane. No i zobaczcie, jak to jest pięknie, szeroka, piaszczysta plaża, płytko. Butów tu kompletnie nie potrzebujecie. Jeżeli jakieś kamyczki, żwirek jest, to naprawdę delikatnie przy samym wejściu do morza i tyle. To jest całe właśnie, całe jeżeli chodzi o kamienie, no jakieś pojedyncze tu leżą może, jak sobie pójdziemy, ale generalnie to jest piasek i zobaczcie właśnie ten żwirek, o którym wam mówię. To jest właśnie belek. W Belek jest naprawdę pięknie, jeżeli chodzi o plażę. Mamy serduszko, które zrobił z kamyczków, palmy, leżaczki, słoma, budka ratownika. Tylko się położyć, drineczka zamówić i się relaksować, prawda? Tak, tego wam życzę. W moim przypadku oczywiście tak nie jest, <laughs> bo jednak jestem w pracy.
Ale wy możecie pokorzystać. No właśnie, zobaczcie, tutaj na wejściu, właśnie tak jak mówię, jest troszkę tych kamyczków, ale one są tylko na wejściu, słuchajcie. Później już ich nie ma, później już macie piaseczek, także no nie wiem, no jeżeli to wam przeszkadza, no to bierzcie buty. Jeżeli uważacie, że dacie radę sobie, no to myślę, że to jest niezbędne. Sporo osób się kąpie oczywiście w morzu, bo w morzu najcieplejsza woda. Zaraz sprawdzimy, jaka jest temperatura. Ostatnio mierzyłem w piątek, tam po Kurczalar, to też trzeba przyznać, że no to jest jednak 60 czy 70 km dalej. Więc zobaczymy, jak jest tu. No dalej, zobaczcie, 27,2 stopnia. Także cieplutka woda, jeszcze cały czas w morzu i myślę, że spokojnie do końca października możecie liczyć, nawet jeszcze w listopadzie, na przyjemne kąpiele morskie. W listopadzie, oj, podlała mnie fala, jak zwykle. W listopadzie, do końca października, tak myślę, 24 to na pewno powinno mieć. Później się będzie powoli, już powoli tak ochładzać, 23, 22. No i będzie zimą raczej takie 17. No taki Bałtyk latem zimą tutaj jest. Można powiedzieć, jeżeli chodzi o temperaturę raczej, a no a teraz jeszcze jest mega, mega przyjemnie, także teraz jeżeli przylatujecie, to z głównym nastawieniem jednak na plażę. Bawić się też tu super można, budować jakieś budowle, właśnie musimy coś dzisiaj z dzieciaczkami zbudować, bo jeszcze na tym wyjeździe nic zupełnie nie zrobiliśmy. Podsumowując, kochani, dzisiaj w poniedziałek jeszcze świetna pogoda. Jak widzicie na prognozie ma się pogorszyć. No liczę jednak, że aż tak w 100% ta prognoza to się nie sprawdzi. Do tej pory w ogóle się nie sprawdzała. Tak na 10% jeżeli miała być zła pogoda, to może się sprawdzała, może 15%, bo tam trochę popadało, no ale zobaczymy. No rzeczywiście od kilku dni ta prognoza taka stała jest coś do tego wtorku, środy, czwartku. Także zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby jednak tak nie było. A cóż, my jeszcze jesteśmy trochę dni tutaj w Turcji, jeszcze możecie liczyć na taką jedną pogodówkę na pewno, może nawet dwie postaram się zrobić, więc to postaram się wam wszystko pokazywać jeszcze na bieżąco, bo pewnie jesteście ciekawi, sami wielu z was przylatuje jeszcze w najbliższych dniach w październiku w ogóle do Turcji, też od nas naprawdę wiele, wiele rodzin przylatuje, także będziecie chcieli korzystać jednak z tych uroków. No słoneczko to będzie, kochani, słoneczko to będzie, no nie będzie taki upał, wiadomo, jak już w lato, ale na słońcu nadal ciepło. Promieniowanie 6, czyli takie palące już spokojnie, jakbyście godzinę na tym pobyli, to się spalicie, także też dbajcie o to, żeby raczej się nie spalić na słońcu. No i co? I co nas czeka? Będziemy wracać do domu. Oczywiście zostańcie z nami, materiału mamy nagranego na całą zimę, także do Turcji wrócimy oczywiście na wiosnę, taki jest plan. W zimę będziemy W kilku egzotycznych krajach. Tego dowiecie się niebawem, będziemy powoli Wam zdradzać rąbka tajemnicy, uchylać rąbka tajemnicy na jakimś właśnie takim live'ie pewnie podsumowującym może ten sezon, może ten wyjazd. To już z domu, zrobimy sobie takiego live'a. A jeszcze jutro zapraszam Was na live'a tutaj właśnie z hotelu Selectum Family Resort Belek. No i jeszcze jeden hotel jest przed nami, także jeszcze będzie się działo, zostańcie z nami. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to kliknijcie przycisk subskrybuj. Teraz dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Tutaj wrzucam Wam nasze poradniki, które pomogą w bezstresowym przygotowaniu podróży do Turcji. Zapraszamy do kontaktu w sprawie rezerwacji hoteli. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego dnia.